Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak odblokować YouTube w Chinach. Ten sposób będzie działał oczywiście zarówno na telefonach, zarówno z Androidem, jak i na iPhone'ach, a także na komputerach z systemem Windows oraz komputerach z systemem macOS, czyli komputerach od firmy Apple. A więc zaczynajmy. Jak widzicie, będąc w Chinach, kiedy próbuję połączyć się ze stronką youtube.com, pojawia mi się informacja, że nie można znaleźć takiej strony. Dzieje się tak dlatego, że wielki chiński firewall blokuje popularne na zachodzie serwisy w stylu Facebook, YouTube czy Google. Natomiast istnieje bardzo prosty sposób na to, aby to ograniczenie, aby tą blokadę obejść i tym sposobem jest VPN. Jak widzicie, ja korzystam z programu o nazwie ExpressVPN, natomiast jest to program, który działa świetnie, przynajmniej w moim doświadczeniu. Za każdym razem, kiedy jestem w Chinach, korzystam właśnie z ExpressVPN-a, ponieważ działa świetnie. Natomiast jest to program dość drogi, więc jeśli nie stać Was na ExpressVPN-a, to w opisie tego odcinka znajdziecie link zarówno do ExpressVPN, PureVPN, jak i NordVPN. PureVPN i NordVPN są tańszą wersją ExpressVPN-a i także działają bardzo dobrze. Także bez względu na to, który z tych trzech wybierzesz, każdy pozwoli Ci na ominięcie blokady chińskiego firewalla i korzystanie z YouTube będąc w Chinach. No i teraz tak, kiedy już mamy naszego VPN-a, na przykład ExpressVPN-a, wystarczy go uruchomić. No i następnie tutaj na dole mamy do wybrania lokację. Wystarczy tutaj kliknąć, mamy tutaj listę do wyboru. No i jaką lokację wybrać? W Twoim przypadku może to być inna lokacja niż u mnie, także polecam przetestować i zobaczyć, które z nich działają u Ciebie najlepiej. W moim doświadczeniu USA, Singapur oraz Hongkong działają najlepiej, najszybciej, no ale tak jak mówię, polecam przetestować. W tym filmiku użyję może lokację z USA, czyli klikam dwukrotnie. Jak widać, mój VPN już się łączy. Samo łączenie może potrwać od kilku sekund do nawet kilku minut, także należy uzbroić się w cierpliwość, ponieważ obchodzimy całego tego chińskiego firewalla. Natomiast kiedy już się raz połączymy, całe nasze połączenie z internetem, wszystko co w internecie robimy, jest zaszyfrowane i obchodzi tego właśnie chińskiego firewalla. Czyli teraz jak jestem już połączony z lokalizacją w USA, Mogę przejść z powrotem tutaj do tej stronki, odświeżyć stronkę YouTube. No i jak widać, ładuje się już ona normalnie. No i mogę normalnie odtwarzać dowolne filmiki na YouTube. Nie muszę się martwić tym, że chiński firewall blokuje dostęp do jakichś stronek, które są popularne na zachodzie. No i na dziś to było na tyle. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i zostawić jakiś pozytywny komentarz. Dzięki i do usłyszenia.